Myślę, że wszyscy widzimy, że w społeczeństwie narasta pewnego rodzaju agresja, jakaś frustracja. Ona ma oczywiście różne pochodzenie, bardzo indywidualnie należałoby rozpatrywać każdy z tego rodzaju przypadków. Niemniej jednak zdarzają się. Zdarzają się również rozboje, zdarzają się napady. Co prawda oczywiście odnosząc się statystycznie, nie jesteśmy państwem w jakiś sposób szczególnie zagrożonym pod tym względem. Raczej jesteśmy czołówką, jeśli chodzi o spokój i takiej ilość występowania tego rodzaju zagrożeń. Niemniej jednak one się zdarzają.
Ta osoba, która zgłasza, na pewno będzie w dużym stresie i moim zadaniem będzie wyłuskać jak najwięcej informacji. Tą pierwszą informację, którą uzyskujemy od osoby zgłaszającej, tak, ja muszę szybko podjąć decyzję, którą ze służb mam powiadomić. Tak, oczywiście ważna będzie lokalizacja, ale też czy są osoby poszkodowane. Wszystkie te informacje, które są ważne dla wszystkich trzech służb jednocześnie. Jeżeli uzyskam informację, że jest krew, że są osoby poszkodowane, powiadamiam pogotowie, tak, bo jest potrzebna pomoc medyczna. Jeżeli chodzi o kolejną służbę, to będzie to na pewno policja, tak, ponieważ doszło w tym wypadku napadu z bronią w sklepie, będzie to rozbój. No i tu ważne będzie też bezpieczeństwo ratowników i służb, które jadą na miejsce, bo jeżeli uzyskamy informację o tym, że napastnik ma broń ostrą, to zabezpieczenie ratowników na miejscu, tak, informacja dla służb, dla ratowników medycznych oraz dla policji.
Jeśli chodzi o miejsca, placówki handlowe, tutaj bardzo bym mocno namawiał do stosowania różnego rodzaju narzędzi technologicznych typu monitoring, żeby był zawsze włączony, jakieś systemy alarmowania, żeby mieć jakiś ten, symbolicznie mówiąc, czerwony guzik, którym można byłoby uruchomić cichy alarm, czy w ogóle uruchomić alarm i nie być obojętnym, nie dać się po prostu zastraszyć do końca, aczkolwiek być bardzo ostrożnym z jakimś indywidualnym reagowaniem na tego rodzaju zachowania, raczej zachować spokój, a podejmować działania informacyjne. Nie bądźmy obojętni. Często osoba, która jest napadana, nie jest w stanie zareagować samodzielnie, natomiast wielokrotnie bywa tak, że osoby, które znajdują się gdzieś postronnie z boku, widzą zdarzenie i tutaj namawiam bardzo gorąco, nie bądźmy obojętni, nie bądźmy bierni, informujmy służby bezpieczeństwa, że takie zdarzenie ma miejsce.
Bo nawet jeżeli ta osoba oddali się z miejsca, to i tak niech wyciągnie telefon, niech poinformuje służbę. Często pojawia się takie przeświadczenie, że skoro jest tyle osób, to na pewno ktoś poinformował, ktoś zadzwonił, tak? Niekoniecznie. Zawsze patrzmy na siebie, jeżeli widzę, że coś się dzieje, cokolwiek by to nie było, wyciągam telefon, dzwonię.
Policja, otrzymując taką informację ze 112, mając wiedzę, w jakiej odległości, w którym miejscu, gdzie znajdują się jakie patrole, jest w stanie bardzo szybko zareagować i skierować odpowiednie siły i środki w dane miejsce. Muszę powiedzieć, że ostatnie lata poświęciliśmy bardzo dużo uwagi na rozbudowę i rozwój służb zarządzania kryzysowego w województwie zachodniopomorskim. Przede wszystkim utechnicznienie i takie strony organizacyjne, a więc doprowadzenie do realnego monitorowania poprzez techniczne i środki, którymi dysponujemy dzisiaj. Wydaliśmy naprawdę ogromne środki na to, aby można było realnie monitorować środowisko. My dzisiaj posiadamy sprzęt, który może w każdej chwili pojawić się w miejscu zdarzenia i w czasie Przekazywać obraz na stanowisko kierowania. Wtedy my jesteśmy nawet sami w stanie ocenić, jakimi siłami musimy jeszcze wesprzeć i kogo, i kogo skierować. Oprócz tego, szanowni państwo, no, należy powiedzieć, że służby przynajmniej województwa zachodniopomorskiego to jest grupa ludzi, jeżeli chodzi o wszystkie służby podległe panu wojewodzie, który koordynuje ich działanie. To jest zespół ludzi niezwykle oddanych temu środowisku bezpieczeństwa, bardzo zaangażowanych, dla których pojęcie 24 godziny na dobę jest realnie stosowane. Zaangażowanie służb, zaangażowanie osób, które tutaj zarządzają tymi służbami, możliwości techniczne wszystkich ośrodków zarządzających, łączność, koordynacja, no i wreszcie ten sprzęt. One dzisiaj zwracają się, można powiedzieć, wielokrotnie, przekładają się na tą efektywność naszego działania.